Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Steal a Brainrot. Ale w dzisiejszym odcinku jesteśmy w modach, a więc ty, mój drogi widzu, bez przedłużania zostaw łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do odcinka. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie taką całą pasę Secret Lucky Block. Mamy tutaj wszystkie z traitami 2026, bo mamy 2026 rok. Pierwszy otwieramy. Ok. Pierwsza strona taka. Najlepsze to hotspot. 15 milionów to serio bardzo dużo. Jak na hotspota. Kolejna strona, otwieramy, otwieramy. Tutaj też najlepsze to hotspot. Idziemy na drugie piętro. Tak w ogóle nie pytajcie, czemu jestem samym. Tu myślę, że będzie lepiej już. Chyba. O nie. Ej, bo jak serio nic nie dropnie, tylko kilka. Nie no, to jest przesada, widzowie. Jakby coś, to takie coś kosztuje 2400, więc dużo Robux. Dajmy sobie większego laka. 8x lak. 3000 tych fejkowych Robuxów. Dajmy sobie, żeby było wiarygodniej. Teraz ile mamy tych fejkowych Robux? O, teraz fajnie. Ej, a ja robiłem sobie tu admin panel? No właśnie, nie. Dobra, potem. Mamy 8x laka, więc może. Uuu, Esok. Dobra, tutaj już trzecie piętro bardziej oddaję. Mam nadzieję, że tu zobaczymy teraz Last Secret lub chociaż spaghetti toilet. Uuu, ej! Ty, to piętro serio oddaję. Dobra, widzowie, jeżeli te piętro tak serio oddaje, to zostawmy sobie tylko te najlepsze postacie. I na to piętro dajmy sobie jeszcze trochę Secret Lucky Bloków. Albo dobra, właściwie nie, bo nie ma tu admin panel. <laughs> Nieważne. Dobra, widzowie, najlepsze postacie, dwa esoki, potem stąd najlepsze hotspot, z tej strony już w ogóle nic, tutaj, tutaj hotspot, a tutaj nic. Dobra, widzowie, i z racji tego, że dziś jest poniedziałek, pierwszy poniedziałek ferii, to dziś sobie rozdamy coś mega fajnego. Ale nasz drop się prezentuje tak. I ja mam takiego Esoka 2026. Od widza dostałem 180 milionów. Od widza dostałem. Chciałbym mu mega podziękować. Od widza dostałem na właśnie losowania. Więc dzięki widzu. A jeszcze jedna przypominajka. Zostaw widzu łapkę w górę, subskrypcję i to tyle z tego odcinka. Nara!